Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Dziś bez owijania w bawełnę. Opowiem Wam, dlaczego finansista absolutnie nie jest zawodem przyszłości. Zaskoczeni? Niepotrzebnie. Mówienie o finansistach w odwołaniu do przyszłości to spore nieporozumienie. Dlaczego? Przenieśmy się w czasie i przestrzeni. Zabiorę Was na małą wycieczkę. Jesteśmy w słonecznej Genui, gdzie 500-600 lat temu na portowych ławkach siedzieli tajemniczy ludzie. Podchodzili do nich kolejno klienci, o czymś rozmawiali, wymieniali jakieś papierki i rozstawali się w zgodzie. To, co mogliśmy wtedy obserwować, to pierwsze transakcje bankowe, takie transakcje z prawdziwego zdarzenia, które odbywały się na ławkach. Stąd współczesna nazwa bank od włoskiego banco, czyli ławka. Od jednych klientów przyjmowali depozyty, a drugim udzielali pożyczek. A wszystko to siedząc dosłownie na bankach. W pewnym momencie tych bankowców było na tyle dużo, że władze państwowe nakazały kładzenie na bankowych ławkach zielonego sukna, które informowało wszystkich wszem i wobec, że siedzący na takiej ławce finansista po pierwsze ma zabezpieczenie, a po drugie jest wypłacalny. Jednym z młodych bankowców, którzy zaczynali swoją karierę na ławce z zielonym suknem, był ten dżentelmen, Krzysztof Kolumb. Wiedział doskonale, że do zamorskich przygód będzie potrzebował solidnego finansowania. Rozumiał mechanizm rynku i wykorzystywał swoją wiedzę, aby zmienić raz na zawsze historię świata. To jest właśnie, tak mówiąc zupełnie wprost, pierwszy powód, dla którego dostaję dosłownie alergicznej wysypki, kiedy słyszę, że finansista to zawód przyszłości, bo bez świata finansów z przeszłości nie byłoby świata, który znamy. Serio. Zanim powędrujemy w przyszłość, pomyślmy także nad tym, co dzieje się na naszej niebieskiej planecie dzisiaj, tu i teraz. Żyjemy w czasach, w których coraz rzadziej pracujemy gdzieś, bo na przykład, nie wiem, nie było innej roboty lub dlatego, że na przykład zawód wykonywało się w naszej rodzinie z pokolenia na pokolenie. Obecnie staramy się znaleźć profesję, która będzie maksymalnie wykorzystywała nasze zdolności lub chociaż będzie korzystała z naszych zainteresowań. Jakimi zatem cechami powinniśmy charakteryzować się, aby być finansistką lub finansistą, którzy odniosą sukces w XXI wieku? Trzy sprawy.
Po pierwsze, będzie nam potrzebna zdolność do łączenia faktów z różnych dziedzin. Skończyły się czasy, w których wystarczyło nauczyć się czegoś, aby potem wykorzystywać to przez całe życie. Weźmy na przykład moją teściową, która na swoich studiach lekarskich uczyła się, i to nie jest żart, że jeszcze całkiem pomocne przy leczeniu astmy są papierosy. Gdyby nie aktualizowała swojej wiedzy, to jej pacjenci mogliby wieść całkiem ciekawe życie. W przypadku finansistów jest podobnie. Na kondycję portfeli zwykłych ludzi, przedsiębiorstw czy nawet całych państw wpływ mają miliony różnych zmiennych, które trzeba przeanalizować i połączyć z dotychczas zdobytą wiedzą. Gdyby na przykład bielik amerykański nie potrafił dostrzec najmniejszego ruchu pod taflą wody, to nie umiałby upolować swojego ulubionego przysmaku, czyli sashimi ze świeżej ryby. Bez umiejętności dostrzegania zmian, analitycznego i krytycznego myślenia trudno o spektakularną karierę w finansach. Po drugie, praca w finansach wymaga przekazania zdobytej wiedzy innym ludziom. I mówię o naprawdę szerokiej grupie, od współpracowników po klientów. A to oznacza, że będą Ci potrzebne umiejętności komunikacyjne. Ale uwaga, niekoniecznie chodzi o talent krasomówczy, za sprawą którego płomienną mową zaprezentujesz wady, zalety jakiegoś finansowego produktu. Równie dobrze możesz komunikować się ze światem za sprawą języka liczb, algorytmów czy wewnętrznych kodów. Tego właśnie wymaga się od analityków finansowych, kontrolerów czy aktuariuszy ubezpieczeniowych. Praca w finansach ma tę zasadniczą przewagę nad innymi zawodami, że odnajdą się w niej zarówno introwertycy, jak i ekstrawertycy. Ważne jest jedynie, aby jedni i drudzy potrafili przekazać swoje wnioski innym. Za sprawą tak wielu zależności, niuansów, praca finansisty to jest ewidentnie robota zespołowa. Nawet genialne jednostki, takie jak dr Michael Burry, sportretowany przez Christiana Bale'a w filmie Big Short, musiały przekonać do swoich idei innych ludzi. Dr Burry, fenomenalny człowiek, przewidział kryzys finansowy w 2007 roku, bo połączył kropki i potrafił wyciągnąć z tego konkretne wnioski. I w końcu po trzecie, finansiści muszą posiadać całe pokłady inteligencji emocjonalnej. Na niemal wszystkie procesy gospodarcze wpływ ma tylko i aż ludzka psychika. Ktoś, kto pracuje w finansach, powinien o tym wiedzieć i wykorzystywać tę wiedzę na co dzień. Nie tylko dlatego, aby więcej zarobić, ale również dlatego, że finanse to element posiadający ogromny wpływ na życie innych ludzi. Od decyzji tylko jednego człowieka może zależeć przyszłość tysięcy.
Współczesny finansista, który czuje sens swojej pracy, bierze pod uwagę intuicję, empatię i ludzkie emocje. Jeśli więc jesteś w stanie pogodzić te trzy piekielnie ważne cechy zawodu finansisty, to jesteś na właściwym szlaku. Dzięki temu nie trzeba będzie zmuszać się do działania. Współczesne badania pokazują nam, że jeśli osoby czują sens tego, co robią, to mają znacznie mniejsze problemy ze współcześnie istniejącymi i coraz dotkliwszymi problemami, z brakiem motywacji, z prokrastynacją czy wypaleniem zawodowym. Natomiast jeśli w którymś ze wspomnianych obszarów czujesz jeszcze braki, to nic straconego. Z badań wynika, że praca w finansach i tak wymaga nieustannego uczenia się. Dzięki temu rzadko kiedy jest nudno, a do tego całkiem opłacalnie. Zielone banknoty są przedmiotem działania finansistów, ale też płyną do nich całkiem szerokim strumieniem. W raporcie płacowym Sedlak i Sedlak z 2020 roku jednoznacznie widzimy, że branża finansowa jest jedną z najlepiej wynagradzanych w Polsce. Dlaczego tak jest? Bo jednym z najważniejszych elementów wysokiego wynagrodzenia jest równie wysoka odpowiedzialność, a ta w branży finansowej, powiedzmy sobie to wprost, jest na naprawdę wysokim poziomie. Zwróćcie uwagę, że jeszcze nawet przez moment nie powiedzieliśmy o finansach jako o branży przyszłości. Tak wielki wpływ ta dziedzina wywierała w przeszłości i wywiera go obecnie. Dlatego warto śledzić ogłoszenia z dobrymi stanowiskami. No ale właśnie, co czeka finansistów w przyszłości? Przede wszystkim nadążanie ze zmianami w obecnym świecie. Weźmy prosty przykład. Minecraft. Jedna z najpopularniejszych gier świata. Można w niej tworzyć przeróżnego rodzaju budynki czy artefakty, które mogą być potem sprzedane za całkiem duże pieniądze. No i właśnie. Może z czasem pojawią się wyspecjalizowane biura pośredniczące w takiej sprzedaży. A może trzeba będzie od takich transakcji płacić podatki, ubezpieczyć nawet tak zbudowane nieruchomości. Wtedy caluteńcy na biało wejdą do tego świata finansiści. I widzimy to już teraz. Ostatnio głośno zrobiło się o 12-letnim mieszkańcu Londynu, który w przeliczeniu za 1,5 miliona złotych sprzedał prawa do wizerunku wielorybów, które stworzył w ramach tokenów NFT, a więc unikalnych i niepowtarzalnych zasobów cyfrowych ulepionych z technologii blockchain. Eksperci są zgodni, że tego typu transakcji będzie coraz więcej. Do ich obsłużenia będziemy potrzebowali nowoczesnej armii finansistów, dbających o porządek i spokój uczestników rynku. Dlatego właśnie finanse to zawód przeszłości, teraźniejszości i przyszłości.